Dzień dobry, nadszedł ten dzień, w którym to muszę umyć okna. Myłam okna, jak się tu wprowadzałyśmy i nie pamiętam, czy później raz jeszcze. Chyba raz tak, <laughs> więc słuchajcie, no naprawdę, na palcach jednej ręki mogę zliczyć, ile razy tutaj okienka przemyłam, więc no czas przyszedł na nie czas. Ja Wam powiem szczerze, że one strasznie się brudzą z racji tego, że ja jeszcze nie mam zrobionych balkonów. I mówię balkonów, dlatego że w tym mieszkaniu posiadam dwa. No i póki co jest po prostu, wiecie, beton na podłodze. Jak pada deszcz, ten kurz, to wszystko się unosi. W przyszłym roku planuję tam ogarnąć już, że tak powiem, te miejsca, czyli właśnie te balkony, żebyśmy mogli fajnie spędzać na nich czas. No ale w tym roku jest jak jest, dlatego mówię, te okna piorunem się brudzą. I słuchajcie, chciałam Wam pokazać, oczywiście ściereczka czeka, miksturka będzie wiadomo z octu i z czego? Dzień dobry! Dzień dobry, piesku! Z octu i z płynu do naczyń, także tutaj zaraz nalejemy na oko. I patrzcie, zamówiłam sobie takie wiaderko. Nie wiem, czy jedną ręką uda mi się je... Momencik. Już sobie od razu płyn przygotowałam. Takie oto wiadereczko, chyba 8 zł czy 7 w Sinsaju. I ja myślałam, wiecie co, że to będzie takie duże, fajne wiadro składane i posłuży mi na przykład, wiecie, do mycia podłóg i tak dalej. No ale patrzcie, jakie to jest małe. To jest po prostu, o, proszę bardzo, jak dla dzieci do piaskownicy, ale normalnie było nazwane jako, wiecie, no gospodarcze. To jest super, że tu ma takie sitko, ale właśnie uznałam, dobra, będzie przecież właśnie w sam raz, jak będę chciała umyć okna, czy no nie wiem, po prostu, żeby tej wody jakoś tam super dużo nie targać, można ją częściej też wymieniać. Pokażę Wam od razu, jak na oko robię tą miksturę. Nie wiem, ile to jest, słuchajcie, litrów. Może z 3 maksymalnie, jeśli chodzi o pojemność tego wiadra. O, więc tyle, proszę bardzo, wlewam tych moich tutaj ulepszaczy do wody, ocet właśnie i płyn do naczyń. Wlewam taką letnią wodę. No i biorę się, moi drodzy, biorę się do roboty. No bo tak jak mówię, przyszedł już czas, chociaż zaraz i tak, wiecie, będzie lało i wiało i wszystko inne za oknem, ale jednak ja będę miała czyste sumienie, że te okna ogarnęłam. Jeszcze zbliżam się do naszej kanapy, bo tutaj, proszę bardzo, pranie od wczoraj leży. Miałam je na balkonie i tak rzuciłam tutaj. No i tyle, tak, Bibuniu? I słuchajcie, tutaj właśnie pytacie mnie, jak wygląda moje mieszkanie dalej, bo tu wszystko o takie, wiecie, ładne i takie super, super. <laughs> A tu nasz telewizorek, nasz rubinek. No na podłodze, kochani, no na podłodze, co wam mam powiedzieć, także ta ściana jeszcze taka ogołocona. Szafkę mam wybraną, no tak jak mówię, trzeba zamówić, złożyć, poczekać w ogóle, żeby przyszła. Ale na spokojnie, słuchajcie, no jesień od tego będzie, jesień będzie od organizacji, a to miejsce, na razie, wiecie co, nic tu nie planuję, na razie samą tą szafką tutaj się, że tak powiem, pocieszę, bo tu chcę postawić choinkę. Ona będzie super, jakby wiecie, będzie w centralnym punkcie pokoju. Fajowo powinno to wyglądać, no. Także tymczasem, proszę bardzo, słuchajcie, Instagram.
Instagram kontra rzeczywistość, chciałoby się powiedzieć. A tu już piesek rozłożony na kocyku, tak? I ty idziesz spać? Kto tak wykotłował ten koc strasznie? Ja zabiorę to pranie, żebyś tu miała elegancko. No tak, no tak, tak. I to są, kochani, zakupy życia. <laughs> Mam pieczywo świeże, ponczusia. Naduśka bardzo, bardzo lubi od czasu do czasu. I kukurydzę, kukurydzka już jest. Ja nie wiem, jakim cudem ja to przegapiłam, także koniecznie, koniecznie trzeba ugotować.
Appalachian sunrise
Dzień dobry! Witamy Was serdecznie. Kolejny dzień. Wczoraj się nie popisałam, co prawda, z nagrywaniem. Nagrałam tylko fragment z wiaderkiem i ze szmatką.
Siema.
Ale dzisiaj już, moi drodzy, się odzywamy. Tak pełnometrażowo, prawda? I słuchajcie, lecimy sobie teraz do Maxi Zoo zrobić zakupy dla naszego małego bąbla i szczureczka naszego.
Szczura.
I później na wycieczkę. Gdzie my jedziemy na wycieczkę?
Do Szklarskiej Poręby.
I gdzie ty będziesz wchodzić?
Na wodospad.
Tak jest, także dzisiaj będzie dzień.
Tylko nie wiem, jak ja założę ten kask.
Ściągniesz opaskę?
Najwyżej.
No i wyżej. No bo my mamy tutaj, słuchajcie, taki teraz od wczoraj, Miśku, ty masz ten strój? Taki właśnie, o proszę bardzo, trwający, nieustanny bal przebierańców, tak?
Ogonek! Nie.
No. Więc, moi drodzy, tak to wygląda. I dobrze, to co? Lecimy, załatwiamy, pakujemy się i w drogę.
I Bipsona wteczka.
No jeszcze właśnie obczajmy pogodę, czy Bipson się nada na tą podróż, czy nie bardzo, nie?
Dobra, zobaczymy.
Zobaczymy, czy nie będzie jej za gorąco. Jeszcze na szybciocha do Dealza, bo oczywiście zgadnijcie, co się stało z matą. Nadusia, co się stało z matą?
Ona znowu pies pogryzł.
Znowu pies zżarł. Żartuję, nie zżarła, po prostu to była super zabawa. Super gryź, a my chcemy beżową, nie tą szarą. O!
Ej, patrz, mama, jaka fajna.
meets my skin. Even with my eyes still closed.
Jestem. Mamy godzinę 10, więc uważam, że super czas. Od nas, słuchajcie, do Szklarskiej Poręby to jest jakieś niecałe półtorej godziny drogi. I uznałyśmy, że jedziemy tylko na dzisiaj, wiecie, w tą i wieczorem z powrotem. Nie chcemy zostawać, nie chce nam się, wiecie, tam szukać jakichś noclegów, nie wiadomo czego. Ale pokażę Wam prędziutko, co kupiłam w dealz. Oczywiście tutaj w zoologicznym puszki z karmą Bibi. A w dealz, proszę bardzo, te bruschetty. Jeżeli jeszcze nie jedliście, to musicie koniecznie spróbować, są różne smaki. Tego co prawda jeszcze nie miałam, to jest pomidorowa, ale miałam Cebulową i ziołową. I były super, naprawdę. To chyba 6 zł kosztuje. Myślę, że ta pomidorowa też będzie sztosikiem. Także na taką przegryzkę wzięłam też na drogę, słuchajcie, wodę aloesową. Skład jest wiemy jaki, domyślamy się, ale słuchajcie, dawno nie piłam, uznałam, dobra, niech będzie. Makaron znalazłam. Ja widziałam na TikToku wiele razy przepisy właśnie z rigatoni, makaronem rigatoni, ale przyznam szczerze, że tak no jakoś albo się mało rozglądałam, albo się nie rozglądałam, albo po prostu nie trafiłam. A w Dealzie. Proszę bardzo, za całe, uwaga, 5 zł. Także super, super. Myślę, że naprawdę dobrze będzie to smakowało z jakimś takim fajnym, gęstym sosem pomidorowym. No i nasza tamata, proszę bardzo, bo tak jak mówię, Bibi znowu ostatnio zrobiła sobie super zabawę. I kochani, teraz tak, muszę przepakować się z mojego cudownego koszyczka. Ubolewam, że kończy się lato, bo kocham tę torebkę i odkąd ją mam, to chyba, nie wiem, 2 czy 3 razy zmieniłam na inną, bo mi po prostu, wiecie, na przykład na sportowo jak byłam, to nie pasowała, a tak to cały czas, cały czas ten koszyczek. I jak za torebkę, słuchajcie, za 60 zł, to ona trzyma się tak rewelacyjnie, że nie mam słów, nie mam pytań, więc jeżeli w Sinsaju w przyszłym roku zobaczycie, bierzcie w ciemno. Naprawdę, bierzcie w ciemno. Rozmiar jest tak idealny i ja potrzebuję czegoś takiego w takim właśnie wydaniu na jesień. I nie wiem, i szukam i nie mogę <laughs> znaleźć. Także ubolewam, ale z tej torebki muszę się przepakować do tego plecaczka. I pamiętacie, ja Wam ten plecak pokazywałam, ja go kupiłam za jakieś w ogóle grosze w Sinsaju, z myślą o wycieczkach naszych rowerowych. 20 czy 25 zł kosztował i pamiętam, że kilka z Was bardzo chciało go dostać, ale no już nie był dostępny po tym, jak go pokazałam. Natomiast one wróciły. Są identyczne, słuchajcie, teraz w jesiennej kolekcji, bo widziałam stacjonarnie, natomiast są już w regularnej cenie, czyli 50 albo 60 zł. No ale i tak, słuchajcie, uważam, że naprawdę spoko, ale można też czaić. Można, słuchajcie, czaić, może też jakby wiecie, na tych wyprzedażach zimowych będzie cena obniżona. W każdym razie są na nowo, więc super. Dobrze, także ja się przepakowuję, oczywiście kamerę zabieram ze sobą, tak więc jedziecie z nami na wycieczkę. Będzie dzisiaj gorąco, ale mam nadzieję, że tam nie będzie ta temperatura jakoś tak super odczuwalna. Jestem zadowolona w ogóle dzisiaj z moich włosów, są takie sypkie, nawilżone i w ogóle superanckie, ale ostatnio dzień w dzień praktycznie je olejuję. Dzięki temu też, że w zasadzie chcę zużyć te oleje, które mam. <laughs> Tak więc no, korzystają z tego naprawdę. Super, jejku, tak nie byłam dawno z nich zadowolona, muszę przyznać.
Sometimes when I'm thinking about us, before we got lost and we parted, back to back we would carry on and we'd do anything for what we started. But this time we could break. I'm running dry, everything's the same. We'll try tonight. No, this time we're not safe and sound. Not safe and sound.
Wracając, zajechałyśmy do Selgrosa i tutaj już zobaczcie, znicze, znicze, mnóstwo zniczy. O, ale jakie tutaj jeszcze na chemię są oferty. Ale ciekawe. Nie chce mi się, słuchajcie, kalkulować, czy to jest w porządku, czy nie. Ale my tutaj mamy konkretny cel. Jak znajdziemy, to wam pokażemy. Co, Nadusia, patrzysz?
Patrzę, czy jest BMW.
Aha.
What if I'm no good for you?
Przywiozłyśmy ze Szklarskiej Poręby takie fajne ponczusie. Moja mama wzięła sobie wersję ze słonym karmelem, a ja oczywiście pistacjowy. Wszędzie zawsze testuję. Jak tylko mam okazję zobaczyć właśnie pączka pistacjowego, to testuję. Wybaczcie, Nadusia coś tam ogląda. Ściszysz, myszko, na sekundkę? Będę bardzo wdzięczna. Także, kochani, wcinam. Nadusi robię normalną, prawilną kolację. Machasz? Hej, hej, już nas nie pokazuję, bo my w piżamkach.
Mam nowy ogonek.
To jutro pokażemy widzom twój nowy ogonek na deńko, bo już tak jak mówię, nie chcę nas nagrywać w piżamkach. Aha, tak. <laughs> Jakiś szał jest na te ogony, tak, Nadusiu?
Teraz te ogony są popularne i cały TikTok wygląda balon.
O, widzisz. Także, kochani, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za dziś. My jesteśmy padnięte, już właśnie wykąpane, a naprawdę jest godzina, nie wiem, 7:30, o rety. No ale słuchajcie, później sobie poczytam jakąś książeczkę, no i do spania. Naprawdę dzisiaj się schodziłyśmy, że ho, ho, więc trzeba odpocząć zdecydowanie.
What if you're no good for me? Yeah. What if I'm no good for you?